Jest pewna prawda, rzeczywistość w życiu człowieka, w twoim życiu, przed którą nie możesz ucieknąć, schować się, czy udawać, że jej nie ma. Chociaż tego bardzo chciałbyś. Jest prawda i ta rzeczywistość w twoim życiu, o której nie możesz kłamać siebie, innych i mówić, że tego nie ma. Nawet gdy milczysz, a wielu ludzi dzisiaj nie chce o tym mówić. Jest pewna prawda i rzeczywistość w twoim życiu, której nie możesz kontrolować. Nie możesz zniszczyć, odrzucić. Nie masz siły. I tą prawdą, tą rzeczywistością jest śmierć. Stały i pewny element w życiu, w rozwoju człowieka. I przed tym nie może się schować, ukryć, kłamać, udawać, że tego nie ma. Niedzielna refleksja, 28 września. Dzisiejsza Ewangelia, Łukasz 16, 19, 31. I czytamy w dzisiejszej Ewangelii: umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiał męki w otchłani, zaczął wołać do Abrahama. Umarł. A więc śmierć jest rzeczywistością. Nie tylko tego, co doświadczamy w naszym codziennym życiu, ale również jest to rzeczywistość, jest to prawda zapisana w Biblii. W dzisiejszej Ewangelii. Umarł żebrak, Łazarz, umarł bogacz. Niezależnie od twojego stanu, posiadania wiedzy czy władzy. Człowiek umiera. Ale co jest ciekawą rzeczą, o czym często i w ogóle rzadko się mówi, że są dwa rodzaje życia wiecznego. Zawsze, kiedy mówimy życie wieczne, mamy na myśli to życie wieczne z Bogiem i wszystko. Nie. Są dwa rodzaje życia wiecznego. Życie wieczne w Królestwie Boga, gdzie jest to wypełnienie, to pocieszenie, o którym czytamy w Ewangelii dzisiejszej. Łazarz jest pocieszony na łonie Abrahama. To jest jedno życie wieczne. A drugi rodzaj życia wiecznego to życie wieczne w otchłani. Umarł bogacz i został zaniesiony w otchłań, tam gdzie jest cierpienie i zgrzytanie zębów. Jest to królestwo szatana. Tak więc są dwa rodzaje życia wiecznego. W królestwie Boga i w królestwie szatana otchłań. I teraz patrzysz na śmierć.
Świadomie chcesz po prostu zreflektować się, czym jest ta rzeczywistość śmierci. I dla wielu jest to lęk. Jest to pewnego rodzaju cierpienie. Paniczne cierpienie, paniczny lęk. Dla wielu, którzy budują własne królestwo tu i teraz na ziemi i mają tą całkowitą jakby kontrolę nad tym, co się wydarza i zdarza w ich życiu. Śmierć jest pewnego rodzaju przegraną, bo jest to moment, gdzie nie mogą kontrolować, jest to moment, gdzie nie mają władzy nad tym wydarzeniem, doświadczeniem. Są to ludzie, którzy nie wierzą w Boga, odrzucili Boga, uczynili siebie bogami. Ale z drugiej strony są ci, którzy wierzą w Boga. Cierpienie jest ciągle tym takim niepokojem, po ludzku. Ale z drugiej strony z punktu widzenia wiary i przeżywania radości, miłości z Bogiem, jest przejściem, z wypełnieniem, jest kontynuacją życia, jest życiem wiecznym w Królestwie Boga. Tak więc poznaj i wybierz. Jakie królestwo chcesz wybrać po śmierci? Jaki rodzaj życia? Zależy to od tego, w jaki sposób wybierasz teraz i układasz swoje życie. Wybierz, a osiągniesz takie czy inne królestwo po śmierci.